Cześć, to Viride Dracones.
I zapraszamy Was do oglądania.
Dzisiaj przychodzimy do Was <laughs> z ciężkim filmem w sumie, bo musimy się przyznać, jakie serie mamy nieskończone.
Troszkę. Yeah.
Ale u mnie na przykład zdecydowana większość to są serie nieskończone, ponieważ nie mają kolejnych tomów.
U mnie zdecydowana większość, bo po prostu nie czytam. Po prostu w pewnym momencie życia je porzuciłam. Nawet nie wiem czemu. Po prostu.
No.
That's sad.
Ty po prostu porzucasz książki, więc...
Yeah. Muszę w końcu te wszystkie przeczytać.
Dobrze, to zaczynamy z grubej rury. Ja jakoś, że czytam więcej, po prostu. To mam więcej nieprzeczytanych serii.
Yeah.
Się nieskończonych serii. Zaczniemy od tej serii, do której nie chcę trochę się przyznawać, że jeszcze nie skończyłam. Czyli do dziedzictwa, czyli do ostatniej części. Dosłownie został mi tylko Murat.
Oh no.
Ach, to nie jest tak, że ja nie chcę przeczytać, ale ja trochę się boję, że się rozczaruję.
Rozumiem.
Bo cała seria to była 5 na 5, no poza tym dodatkiem,
Mhm.
bo chyba oceniłam go na 4 albo na 4,5, nie pamiętam. I dosłownie został mi tylko ten Murat, ale ja nie wiem, ja się boję go przeczytać.
You can do it.
Ale może to zrobię jeszcze w tym roku. Ogólnie mam w tym roku plan skończyć większość tych serii. Z tych 7, co mam nieskończone, bo nie czytam. <laughs>
Tak, bo mamy rozdzielone, bo po prostu nie czytamy i bo nie ma kolejnych tomów.
No, dokładnie.
Yeah.
Więc możesz teraz ty się pochwalić.
Od czego by to zacząć?
Ja idę po prostu po kolei, to już... <laughs>
No to moje to Smocze Kryształy, Joanna Karyś.
Ja zamierzam to przeczytać. Ale widząc, ile mam serii nieskończonych, chyba mogę na początku przeczekać ten moment mojego chcenia czytania.
Tak, tak. Ja zaczęłam pierwszy tom. Nie wiem, gdzie jestem, zapomniałam. Ale no, coś takiego.
Jakoś na początku chyba w 10 czy 20% jakoś tak.
Tak. Ale ja to przeczytam. Ja to przeczytam, bo jestem mega ciekawa tych książek. Właśnie tej trylogii w sumie.
Ale skoro masz Smocze Kryształy, to możesz też właśnie dać Moonfall. W sensie ten, kiedy wykluł się księżyc, czy jak to się tam nazywało.
A w sumie.
Bo to też, tego też nie skończyłaś pierwszego tomu.
No. True.
<laughs> No, a to druga seria Patrycji to jest Moonfall.
Yeah, okej. Okay. Ja.
Ja mam akurat skończony pierwszy tom, więc ja czekam, aż będzie wypuszczony drugi. Bardzo mnie w sumie zaintrygowało i mnie bardzo zaintrygował koniec. Rzeczywiście początek tej książki był trudny.
No jest.
Trochę, no bo tam się dużo dzieje, jest dużo informacji. To jest jakby high fantasy trochę z wątkiem, to jest high romantasy, <laughs> tego inaczej nie da się nazwać.
No.
Zaintrygowały mnie niektóre wątki, więc może przeczytam nawet krótko potem, jak wyjdzie drugi tom.
Ogólnie. A tam ktoś szedł i tak się spojrzał tak.
Okno odsłoniłaś, to ten moment.
<gasps>
Dobrze, to moją kolejną książką, fajnie, żeby to była książka, ale serią, którą nie skończyłam, ponieważ nie czytam, czyli <laughs> Red Rising. Obecnie jestem na drugim tomie i dosłownie go czytam. Proszę nie osądzanie. Ja go obecnie czytam.
Don't judge.
Mam nawet w torebce, ale torebka jest przy Patrycji. So never mind.
Yeah. Ale czyta, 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 czyta.
Ale czytam. Czytam i myślę, że to właśnie będzie taka seria, że będzie jedna książka, później jakaś inna książka, że czuję, że ona przybędzie do mnie bardzo dużo emocji.
Mhm. No zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy, no, dokładnie.
No to moja kolejna książka, seria, whatever.
Whatever.
Jest to The First Light C.K.
<laughs>
Fox. Skończyłam drugi tom. I to tak zostawiłam. To tak sobie leży i czeka na odpowiedni moment.
Wiecie, to tylko sobie leży i czeka.
Yeah.
No to moją kolejną serią jest Wojna Straconych Serc. O tak, zaczęłam czytać drugi tom, ale miałam taki przestój, że żadna książka mi się nie podobała, więc go porzuciłam. Ale spokojnie do niego wrócę. Może nawet niedługo. Zależy. Nie wiem, bo ja już mam ochotę na jesieniarskie książki.
Ale to przez pogodę.
Też, ale ja już po prostu czuję jesień, więc ja wiecie, ja chcę przeczytać Drakulę, ja chcę właśnie przeczytać kolejny tom Red Rising. Ja mam mnóstwo innych książek fajniejszych do przeczytania.
Tak, ale to tak jest, że czytasz jakąś książkę i nagle jest jakaś inna, fajniejsza, więc tamtą porzucasz i czytasz inne.
W sensie to było, że po prostu mi się nie podobało, a wiem, że ta seria ma dużo do zaproponowania i porusza ciężkie tematy i że jakby, w sensie może nie ciężkie tematy, ale ma ciężkie wątki i no po prostu wiem, że mogłoby mi się spodobać, a jako że nie podoba mi się nic, to tego nie czytam i ogólnie czuję, że mogłabym już wrócić pomału do tej serii, ale wiesz co, ale ja skończę czytać Czerwony Świt, w sensie Złotego Syna i ja, wiecie co ja zrobię?
No. Ale to tak dopiero pomału, tak na spokojnie.
Ja przeczytam Drakulę, ja nie będę się patyczkować z jakąś Wojną Straconych Serc. Ja przeczytam Drakulę. Ja już znam, bo ja też bardzo chcę przeczytać tego Drakulę, naprawdę, ja już biegnę, ja już biegnę do tego Drakuli.
Tak. Ty już to po prostu manifestujesz.
Ja już <laughs> tak manifestuję.
<laughs>
No dobra, idźmy dalej, bo to będzie długie.
Tak, moja kolejna to jest Duna.
Ale co, dwa tomy przeczytałaś?
Jeden.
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 Jeden. W sumie to pół.
<laughs> Nie no, ten pierwszy chyba skończyłaś końcowo.
Nie.
Nie, girl.
Mm-mm.
Girl.
Mm-mm.
Bo to dlatego ja mam wrażenie, że ty więcej książek czytałaś, niż ty masz zaznaczone, że przeczytałaś.
Tak.
Girl, po prostu zamiast czytać kolejne książki, to kończ te, które zaczęłaś.
A jak myślisz, co robię?
Na razie to czytasz balladę i jesteś w 50%.
Tak.
Więc dlatego nie pojawiła się recenzja ballady.
Tak, no.
To jest ta osoba, przez którą tak się dzieje. Więc no, tak.
I'm sorry, Klaudia. Ale pojawi się.
<laughs> Ale się pojawi.
<laughs> Się pojawi.
Dobra, kolejną moją serią to są Bogowie i Potwory. To jest pierwszy tom z tej serii, to jest Księga Azraela. Ja sobie przeczekam z tą serią, aż chyba wyjdą wszystkie tomy, bo ich ma być 5 albo 7, a to są takie grube tomiszcza. To po pierwsze. Po drugie, to było moje guilty pleasure, więc jakby nie mam czegoś takiego, że bardzo chcę wrócić. W sensie, z jednej strony chcę wrócić, bo się super bawiłam, ale też się boję, że kolejne tomy nie mogą być takie super. Więc i to biorę na przeczekanie. To rzeczywiście wyświetla mi się cały czas na Empik Go i jest jak przeczytaj mnie, a ja jestem, to nie ten moment, nie ten czas, kochany. <laughs> To obstawiam, wiesz kiedy to przeczytam? I ja to przeczytam zimą.
Kiedy? Zimą.
Jak będę miała zjazd po prostu nastroju, to to będzie idealny moment na tą serię.
Yeah.
Ale to też pewnie będzie taki jeden tom. <laughs> Jeden tom, żeby kolejne znów tak czekały i było jak...
Tak samo zimą ja zamierzam przeczytać moją kolejną nieprzeczytaną serię, czyli Narnię.
Aż do zimy chcesz czekać? Nie chcesz teraz? Jesienią? Narnia mi daje bardziej jesieniarski vibe.
Jakoś nie. Nie, nie, minie, minie.
Chociaż może zima, może o tak, pierwszy tom daje mi zimę, ale kolejny już mi daje...
Zima, drugi... Nadal zima, nadal zima.
No dobra, <laughs> zima to zima.
To daje mi zimę. <laughs> Po prostu.
Och, dobrze, to u mnie. Ja to akurat jestem sobą zawiedziona, że jeszcze nie przeczytałam, ponieważ to jest Sześć szkarłatnych żurawi i jest to prequel, na który bardzo się zajarałam, jak wychodził i był ogłoszony, ale go nawet nie kupiłam, więc nie mam wyrzutów sumienia.
Czemu jesteś sobą zawiedziona? Ojoj.
Ale no muszę przeczytać też ta historia, bo to jest retelling Sześciu łabędzi.
Okej.
Tak to, no to, że tam ci chłopcowie <laughs> chłopcy zostają zaklęci w łabędzie.
Kojarzę.
Kojarzysz? I tam ich siostra musiała nałożyć na nich z bluszczu koce.
Kojarzę, tak. Tak, coś było. No, no.
No to jest retelling tej historii i później jest przedłużone o kolejne rzeczy.
Okej.
No i to jest jej prequel. I jestem bardzo ciekawa, co jest w tym prequelu. Też niezbyt czytałam opis, bo wiecie, jak to jest z takimi prequelami. One mogą być zupełnie o czymś innym, a mogą być jeszcze z danymi bohaterami, a wolałam nie wiedzieć.
Ja.
Wolałam nie wiedzieć.
Moją kolejną serią, w sensie bardziej dylogią, I guess, jest Szalony i Ambrozja. Przeczytałam pierwszy tom, drugiego nawet nie kupiłam. Bo to była tego typu książka, że Taka do poczytania, że nic takiego super wow, tylko po prostu, no okej, jest.
Tak. No. <laughs> No okej, jest.
Ale nie przeczytam raczej drugiego tomu. Raczej nie. A jak już, to jeśli ktoś mi kupi.
To jak następnym razem, w sensie za jakiś rok, będziemy nagrywać update <laughs> nieskończonych serii, to ogólnie możemy tak, się zależy, bo możemy też wykluczać te serie, których nie zamierzamy czytać.
To nadal to będzie. Pewnie. Mhm.
I po prostu wspomnieć, że nie zamierzamy ich czytać.
Tak.
Ale dobra, u mnie kolejna to jest, to już nie jest seria, to jest jakby opowieści ze świata Czarnego Maga, się trylogii Czarnego Maga, Trudy Canavan. Wczoraj, dosłownie wczoraj skończyłam Wielkiego Maga.
O 23 dostałam głosówkę. <laughs>
<laughs> Tak, ta głosówka. I to była piękna głosówka.
To była wspaniała głosówka.
Nie będę, bo to jest dosłownie <laughs> spoiler na wszystko. Ale wiem też, że Patrycja nie zamierza raczej tego czytać, więc jakby, poza tym ona i tak by zapomniała.
Raczej nie.
Ale został mi prequel i trylogia Zdrajcy. Robię sobie odpoczynek od tego świata.
Nie dziwię się.
Naprawdę się wkurzyłam na to zakończenie. I historia po prostu mnie... To mnie aż... Nie, ja nie zamierzam w ogóle mówić. Końcowo i tak dałam temu trzeciemu tomowi 4 gwiazdki.
Mhm.
Ponieważ poza tym, co się wydarzyło na końcu, to nie było aż takie złe i w ogóle też bardzo przyspieszyła ta seria w trzecim tomie.
Mhm.
Więc jeżeli zamierzacie czytać, musicie się uzbroić w cierpliwość, że przez pierwszą książkę i połowę pierwszej książki ona ucieka przed magami. A później w trzecim tomie wszystko się dzieje tak szybciutko, jakbyście film oglądali.
And that's all.
I to taki przygodowy, w którym nie ma czasu na odpoczynek. Tak.
Tak.
Takie jest podsumowanie <laughs> tego pięknego świata.
Mhm. Dobra.
Dawaj, dawaj, Patrycja.
Okrutny książę, Holly Black.
Ale to raczej nie zamierzasz kontynuować.
Nie. Nawet to było w poście, że książki, których nie zamierzam czytać. So.
No, ale tego nie zamierzasz kontynuować. Ogólnie mogę...
Mimo że mam
No, możesz sprzedać też.
te wszystkie, mogę, ale
Ja właśnie jestem na etapie odkładania książek, których na pewno już nie chcę i nie przeczytam, na stosik, żeby sprzedać na Vinted. Część z nich była również kupiona z Vintedu. <laughs> Staram się nie wypłacać dużych pieniędzy na książki, no ale wiadomo, jak mi idzie. Idzie mi różnie. Kolejną serią, tak przejdę, skoro już tak mówię, to jest Szept Ognia i Popiołu.
Jestem w trakcie pierwszego tomu i to jest dosłownie ta sama sytuacja, co z drugim tomem Wojny Straconych Serc. Dosłownie to było w tym samym momencie. Przerwa może 2 dni. Przeczytałam 10%, stwierdziłam, że to nie ten moment, nie ten czas.
Mhm.
I po prostu poszłam dalej. I co? I ja wiem, że zamierzam do tego wrócić, bo mnie fascynuje ta historia. Boję się trochę, że będzie miała bardzo dużo politycznego bełkotu i nie będzie akcji. Ale to najwyżej zrobię DNF-a i już ta seria nie będzie się zaliczać.
Tak.
<laughs> No i ja takim sposobem właśnie skończyłam listę książek, których nie przeczytam.
Ja jeszcze mam 3. Uwaga, to będzie szybkie.
Czekaj, nie, bo ja powiedziałam, że książek, których nie przeczytam.
Tak.
Serii, których nie czytam.
Serii.
W sensie, że przeczytam, ale nie są przeczytane, bo nie czytam. <laughs>
Tak, wiem.
To był ciężki dzień. <laughs> Bardzo ciężki dzień.
Bardzo.
Dawaj.
Więc tak, Dwory. Nie skończyłam trzeciego tomu.
Yeah.
Dalej. Cienie między nami. Nie przeczytam raczej drugiego tomu.
Nie, uwierz, przeczytasz.
Przeczytam?
Przeczytasz.
Ja nie chcę czytać.
W sensie, wiadomo, nie jest to samo, ale dalej...
Ale to wyczyta, jak ona miała.
Uwierz? Uwierz?
Mhm.
Chcesz to przeczytać.
Chcę to przeczytać?
Chcesz to przeczytać. Może nie będzie to dla ciebie takie samo dobrze, albo możesz stwierdzić, że ci się nie podoba. Chuj mnie to obchodzi. Masz przeczytać.
Dobrze, to to przeczytam.
Masz przeczytać.
No i oczywiście dylogia Villains. Został mi drugi tom. Przeczytam raczej. I to tyle, tak.
Villains? A to nie był...
Bo to jest, że nikt
A, bo nikczemni Villains? To się tak tłumaczył?
No. No.
Ale dziwnie ktoś to przetłumaczył.
I know.
To w ogóle, słuchajcie, ja słucham obecnie Ostatniego telefonu w audiobooku i chciałam sobie zaznaczyć na Fable właśnie, że czytam to. I wiecie co? Ja na Fable zazwyczaj daję po angielsku tytuły. Nie wiem czemu.
Mhm.
Na Storygrafie tak nie robię. Ale to też jest nieistotne. I wiecie, że oryginał tego, poza tym, że to jest po koreańsku, ale to oznacza, że dziewczyna z budki telefonicznej, a nie ostatni telefon? Kto to zrobił?
What?
Kto to zrobił?
I don't know.
Nie wiem, czemu to się nazywa Ostatni telefon, ale w sumie w odnoszeniu do fabuły ma to więcej sensu.
Też nie wiem.
Ale nieistotne.
Nie istnieje.
Nieistotne, bo nie...
Przejdźmy do książek, a raczej serii, raczej tomów, whatever, które no, że nie mają, nie ma kolejnych tomów.
Co? A, że serii, w których nie ma kolejnych tomów.
Dokładnie.
O to ci chodziło.
Jest.
To ja mogę zacząć, bo mamy zdecydowanie więcej, mam tu aż 16 pozycji.
Dokładnie tak. Ja mam 3.
<laughs> Ale to możemy wspomnieć o tych wspólnych.
To tych samych, czyli
Serce Iwony Serej.
oraz Iwona.
Czekamy, czekamy. Iwona, my czekamy.
Iwona.
Czekamy.
Chcemy.
I chcemy, dokładnie.
Proszę.
Ballada, w sensie trylogia ambicji Klaudii Wyrobek.
Mhm.
Ja również czekam, jestem bardzo ciekawa. Patrycja jeszcze nie czeka, ponieważ jeszcze nie skończyła, ale pewnie i tak czeka.
Ja i tak czekam. Ja chcę więcej Donavana.
No.
Proszę.
I nie mamy już nic więcej, więc teraz tak.
Ja. Wspólnego. Lecisz.
Dylogia, ale trylogia bez pamięci Karoliny Barwich. Bardzo mnie... O tak, mimo że to nie są najlepsze książki, w sensie dla mnie, bo nie mogę im zarzucić, że są złe, to i tak bardzo chcę przeczytać, jestem bardzo ciekawa, jak się potoczą losy bohaterów.
Mhm.
Dwory. Mamy już ogłoszone, że będzie szósty tom.
Mhm.
I jeszcze nie, pewnie nie przeczytam od razu, albo przeczytam od razu, żeby uniknąć spoilerów.
Pewnie tak, no bo jak minie nawet tydzień, to od razu będą...
Słuchaj, wystarczy, że będzie premiera za granicą, a u nas w Polsce będzie premiera miesiąc później. Już i tak będę, myślę, to będzie unikanie wszystkich spoilerów, ale no.
No. Mhm.
Jak już jesteśmy przy Sarze, to Księżycowe Miasto. Również jest to seria, która tak nie do końca do mnie trafiła. Co prawda bardzo początek mnie trafił. Oj, i to bardzo. <laughs> Ale to też jest nieistotne. Pragnienia Klaudii Rychel. Ale uwaga, uwaga, drugi tom wyjdzie już niedługo, bo we wrześniu.
Mhm, mhm. Czekamy, bo zamierzam to czytać. I jak tylko widzę, to kupię od razu dwie.
No i tak, bo znając życie, ty będziesz musiała kupić od razu dwie.
Na pewno.
Wojny huraganowe. Mimo, to też jest moje trochę guilty pleasure, ale już w sumie nie mogę się doczekać trzeciego tomu. Nie wiadomo, kiedy wyjdzie. Przynajmniej ja nic nie wiem na ten temat. Jeżeli jestem w błędzie, możecie mnie poprawić. Ale w każdym razie czekam, bo mimo, że to nie jest może jakaś nie wiadomo super jaka seria, również mnie po prostu wciągnęła.
Mhm.
Ja ją, tak brzydko powiem, wciągnęłam nosem. Bardzo szybko mi poszło czytanie jej. Więc tak. Fibant. Jeszcze nie wiem, czy będę czytać ten drugi tom. Pewnie tak, bo jestem trochę ciekawa, ale z drugiej strony nie wiem.
Na pewno tak.
Zobaczymy. Mali Złodzieje. Trzeci tom już wyszedł za granicą. Halo? Moondrive!
Wydawnictwo.
Moondrive, powiedzcie mi, czemu w Polsce dalej nie ma trzeciego tomu? Bo trzeci tom za granicą wyszedł w kwietniu. Mamy prawie wrzesień. Jak wy oglądacie, to wrzesień jest jutro, a my nie mamy żadnej informacji, czy będzie w ogóle wydane w Polsce Mali Złodzieje. Proszę bardzo, wydawnictwo Moondrive o powiedzenie mi, czy trzeci tom będzie wydany w Polsce.
I jeżeli będzie, to kiedy? Dziękuję. Moonfall, to też już mówiłyśmy. Jestem trochę zaintrygowana i jestem ciekawa, jak się potoczą losy bohaterów, ale pewnie się nie rzucę.
Masz jakoś dziwnie dużo energii and I am so scared.
No, nie wiem, zaraz by nagle uderzyło, bo...
To ta kawa?
Wiesz co, nie, myślę, że to nie. Seria się seria, Patrycja. Empyrean, czyli czwarte skrzydło, tak jest łatwiej. Czekam, ale pewnie też się nie rzucę. Trzeci tom mnie trochę zawiódł, w sensie obstawiam, że to jest wina tłumaczenia, że trochę hype się pośpieszył i że w sumie filia, że się pośpieszyli i nie wiedzieli jak, w sensie, że poucinali, no nieistotne, nieistotne.
Tak, to może ja powiem teraz.
No, możesz powiedzieć.
No więc Sabat Kości, trzeci tom w sumie.
Tak, ale on ma być o innych bohaterów, co nie?
No właśnie ma być o innych bohaterach, dlatego go nie przeczytam.
Nie no, i tak pewnie go przeczytasz.
Nie no, na pewno tak, ale nie czekam zbytnio. Kiedy wyjdzie, to wyjdzie. Nie mam żadnego parcia.
No, może kupisz, może nie kupisz.
No, tak.
Rozumiem.
Pierwszy tom podobał mi się bardzo, drugi trochę na siłę, ale było git.
Wiesz co? Ty masz chyba po prostu problem, kiedy kolejny tom opowiada o innych bohaterach.
Tak.
Girl, just read it.
Ale ja się przywiązuję do tamtych.
A dobrze, a to ja mogę ci powiedzieć, że w cieniach... Nie, czekaj. Shadow Between Us to nie, to był Cienie między nami, a jak się nazywał?
Cienie między nami.
Cienie w nas? Chyba tak się nazywał drugi tom.
Co ty mówisz teraz?
O drugim tomie jest Cienie między nami.
Okej.
Tam się pojawiają ci bohaterzy, to nie jest tak, że ich nie ma.
Dla mnie ich nie ma. <laughs>
Girl, just read it!
Okej!
Dobrze, to ja mogę iść dalej, czyli...
Tak, ja już wyłączę telefon, już wszystko powiedziałam.
<laughs> Ej, ale już mi zostało malutko, zostało mi 6. Czyli Korzenie chaosu Samanthy Shannon.
Będę już...
Został nam prequel. I on ma w ogóle być taki cieniutki. Girl, przecież piszesz takie grube księgi. Girl.
Girl, what happened?
<laughs> Ale chyba już SQN pracuje nad tłumaczeniem, więc mamy nadzieję, że im się uda i że całkiem szybko dostaniemy informację, co dalej.
You can do it.
Żniwa śmierci. Uwaga, uwaga, ma być prequel, jeżeli jeszcze nie wiecie. Nie mogę się już doczekać. Nie mogę się doczekać. Dear Schusterman, ja właśnie obserwuję twojego cringe'owego TikToka, którego założyłeś razem z synem. Już nie mogę się doczekać, okej? Daj nam znać więcej, okej? Język smoków. Nie Pewnie się nie rzucę od razu na kolejne tomy, ale myślę, że i to było fajne.
Mhm.
To było fajne, ale to było takie powolne,
Mhm.
takie powolne. No to było powolne.
Nie wiem, zamierzam czytać. Mam na kupce tego.
To jest książka, którą możesz porzucić.
Okej.
To jeżeli chodzi o ciebie, to jest książka, którą możesz porzucić. Mhm.
No, we will see.
A, to w sumie tu mam serce napisane, serce już powiedziałam, to dwie książki mi zostały, czyli Bladesmith, to jest też Trici, Seller.
Tak.
To jest, w Polsce został wydany tylko pierwszy tom, a są trzy. O tak, jeden na pewno jest wydany, a jeden jest zapowiedziany. We are waiting, Philia.
Mhm. Filia.
I am waiting.
Mhm.
Oraz Flea and Alchemy. Jeszcze nie wiem, czy przeczytam kolejny tom Quicksilver. Może, ale jakoś mi się nie pali mi się.
Ja nie.
Więc wiecie, to jest tak...
Ja to porzuciłam. Właśnie ja to też porzuciłam. <laughs>
No dobra, no.
No to tyle chyba.
To tyle. To tyle.
Tym miłym akcentem kończącym Quicksilverem.
Tak. Za tydzień się widzimy na czym? Na podsumowaniu miesiąca. Ja ogólnie nie mam, ja mam całkiem sporo książek,
Ja nie, ja mam balladę.
które jeszcze nie skończyłaś. Girl, chociaż skończę jedną książkę. Ej, ty chyba od 2 miesięcy nie przeczytałaś żadnej książki, w sensie nie skończyłaś.
Niemożliwe.
Girl, chcemy sprawdzić notatki.
To możliwe w sensie.
<laughs> Ja, to, ej, ale to naprawdę jest możliwe.
No i to jest możliwe i to bardzo.
To wiesz co, chyba musisz się zmotywować i w końcu skończyć tą balladę.
No. Bo to nie jest tak, że mi się nie podoba, bo mi się podoba. Ale to jest ciężkie, co się tam dzieje w ogóle.
Ale ty jeszcze nie doszłaś do tego 17 rozdziału.
Jeszcze nie. Mi się boję.
I have trauma. Wracając, widzimy się za tydzień na tym kanale w niedzielę.
A 16:00. W niedzielę.
Bye!
Bye!